Ostatni zew jeszcze rozlega się wciąż. Grzeszniku, nie zwlekaj, do Zbawcy wnet dąż. O, pośpiesz, dopóki ten łaski czas trwa. O, pośpiesz, a Jezus zbawienie ci da. O, śpiesz się, bo może ostatni to zew. Przyjm Zbawcę za ciebie, On przelał swą krew. Przyszedłeś w dom Boży, nieślepy to los. To Ducha Świętego tu przywiódł cię głos. Czy słyszysz, jak słodko serdecznie cię zwie? Przez pieśni modlitwy On wzruszyć cię chce. O, śpiesz się, bo może ostatni to zew. Przyjm Zbawcę za ciebie, On przelał swą krew.
Zebranie skończone i ciemno już w krąg, a ty nie oddałeś do Zbawcy się rąk. Ostatni zew przebrzmiał, lecz w ciszy coś brzmi. To Jezus wciąż puka do serca twych drzwi. Ośpiesz się, bo może ostatni to zew. Przyjm Zbawcę za ciebie, On przelał swą krew. Jak długo pozwolisz na dworze mu stać? O, zechciej nareszcie swe serce mu dać. Na zew ten ostatni odezwać się śpiesz, gdyż Boża cierpliwość raz skończy się też. Ośpiesz się, bo może ostatni to zew. Przyjm Zbawcę za ciebie, On przelał swą krew. Ośpiesz się, bo może ostatni to zew. Przyjm Zbawcę za ciebie, On przelał swą krew.